Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj kieszonkę, jest to tak zwany Handy Pocket firmy Wisport w kolorze Coyote Brown, czyli ten taki coyote brązowy. Jak widać, zamek, wszystko jest w tym samym kolorze. Od przodu ta kieszonka, no jak widać, ma tutaj zamek, klapa, przód kieszonki, zamek ze sznureczkiem, jest też łatwa obsługa. No tutaj mamy spód tej kieszonki, górę, no i tył. Z tyłu mamy system MOLLE, możemy dzięki temu systemowi podczepić tą kieszonkę pod plecak, jakąś dodatkową kieszeń czy zasobnik. Dzięki tutaj takim wejściu na pas można też przytroczyć sobie czy do pasa biodrowego w plecaku, czy do paska u spodni. Można sobie przyciągnąć ten pas i zawsze mieć blisko siebie tą kieszonkę. Przejdźmy jeszcze do metki. Metka Handy Pocket, kieszeń na pas, Coyote Brown, Cordura 500, 16 na 10 na 5 cm. Do kordury wszystkie produkty z Wisportu są szyte z Cordury 500, poza RAL-em 6003, który szyty jest z 750 i WZ 9.3, który jest szyty z 1000. Tak mamy pewność, że kupując plecak z Wisportu raczej będzie to właśnie Cordura 500, będzie ten sam materiał, nieważne czy to jest plecak, czy właśnie taka kieszonka. Aż pokażę w środku tą kieszonkę. Jest to zwykła kieszonka, bez dodatkowych jakichś gum troczących, przegródek, zwykła, prosta, najprostsza kieszonka. Ona jest dosyć mała, bo to jest właśnie te 16 na 10 cm, ale najpotrzebniejsze rzeczy typu telefon, portfel na szybko, jakieś klucze, może jakieś narzędzia, może jakaś latarka czy zapałki, coś co nam jest zawsze potrzebne pod ręką, możemy właśnie przy pasie, czy to w plecaku, czy u spodni, czy właśnie nawet na plecaku, gdzieś tam na tym systemie MOLLE jako dodatkowy taki zasobniczek na małe akcesoria wykorzystać. Zapraszam do oglądania naszego kanału, tam inne kolory też tego Handy Pocketa można sobie zobaczyć na żywo, jak to wygląda. No i oczywiście do zakupów w naszym sklepie www.kupujesz.pl. Mamy też te kieszonki dostępne na Allegro, login kupujesz, tak jak tutaj na kartce. Wszystko praktycznie dostępne od ręki, zazwyczaj mamy je na stanie, więc serdecznie zapraszam do zakupu. No i oczywiście serdecznie pozdrawiam.